Witam empirkowcy, niedziela, godzina piętnasta dwadzieścia osiem u mnie. Czas na wojnę. Bijemy się z jakimś rumuńskim sojuszem. Romania, Romania, Romania. Chociaż język mają angielski, czyli jakaś międzynarodówka, że tak powiem, może się tam znajdować. Chociaż patrząc potem, to głównie flagi rumuńskie. Jest jakaś włoska, także no. W sumie można tu ustawiać co się chce, więc nie robi to żadnej różnicy. Im zostało dwanaście ataków, mają pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt jeden punktów, my mamy pięć tysięcy sto jeden i zostało nam trzydzieści sześć ataków. Więc praktycznie jest jakaś przewaga. Jak wyjdzie w praniu, zobaczymy. No zostało do resetu pięć celi, tak? dwa, cztery, pięć. Chyba raczej już nikt nie będzie teraz bił. Czekają, aż to wszystko zniknie. Więc moja w tym głowa, żeby to znikło. Więc zaczynamy ataki. Idziemy na tego pierwszego jegomościa. Jest tu Ludwik, Amorek, Arko. Także dajcie chwilkę, wybiorę sobie skład i jedziemy z tym tematem. No dobra, mamy skład Ojima na minionki od Arko i ewentualnie od Pingwina. Rok jako dezaktywacja, obniżenie obrony, Kulerwo na kontrolowanie many, aczkolwiek Amorka się nie da zbytnio powstrzymać z pasywki, niestety, albo stety. Dobra karta, nie powiem, że nie, mam zrobioną, także gra, gram nią też. Ale myślę, że tym składem sobie poradzimy. Nie mamy minionków u siebie jako tako, więc Elois mi dużo nie będzie robić. Nie będzie mi niszczyć minionków, ani mnie blokować. No jedynie no tyle, że pingwina szybko w miarę się trzeba pozbyć, żeby jak odpali Arko, żeby nie bił mnie po, po tych minionkach. Dobrze, lecimy z tematem. Oj, długo się ładuje, więc klocki mogą być fatalne na starcie, albo ich wcale nie być przez całą walkę. No dobra, mamy diament niebieski na starcie. Hmm, czy to jest dobry pomysł? A miałem w planie wziąć Lokiego, w sumie bym skopiował Ludwika. Hmm. Jeżeli złożę diament, żółte mi się mogą rozjechać znacząco. Dobra, zróbmy ten diament.
Czy tu podejdzie jeszcze żółty? Tak jest. No to super, mamy żółte i niebieski diamencik w komplecie do tego. Więc zróbmy tak. Przejedźmy Ojimą teraz po nich. Zobaczymy, kto przetrwa. Hmm, kogo się tu najbardziej boimy? W sumie pingwina, ale będziemy bili w Arko, bo trzeba się go pozbyć jak najszybciej. Ok, no to w zasadzie możemy niebieski diament odpalić. Klocki ewidentnie tu na farcie nam dopisały. Zróbmy leczenie. Uderzmy tak. Spróbujmy jeszcze szybciej złożyć. O, nawet nie musiałem. Więc pierwsza walka na plus. Udało się. No dobra, idźmy na drugi. Dru-, poszukajmy drugiego przeciwnika. Tu może być ciekawie. No dobra, pójdziemy na Huldę teraz dla odmiany. Także dajcie chwilę. No dobra, mamy taki skład na, na tą Huldę. Yy, Grimble jako pożeracz minionków, Fortuna jako dezaktywacja kontry od yy, Isorda i yy, odbić, podbi-, yy, odbić wszystkich negatywnych od z, Zanga Feja. Także jedynie czego mogę się tu obawiać, to tego Konglacha. On dosyć mocno bije, więc muszę bardziej grać tą lewą stron-, lewą stroną niż prawą. No ale zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. No dobra. Lecimy z tematem. Potrzebujemy dziewięć fioletowych i przede wszystkim załadować i załadować Huldę. A tutaj ani niebieskich, ani fioletowych. Dobra, zróbmy tak. Hmm. Zróbmy tak. W dalszym ciągu mi brakuje. cztery, to będzie siedem. A jeszcze Grimp spowolniony. No super. No dobra, złóżmy tu. Hmm. Ok, zróbmy tak.
No dobra. No i mamy to, co chciałem. To mamy zrobione. Ok. Czyli na początek robimy tak. Podbijemy manę u siebie. Przejedziemy Grimblem. Hmm, obniżmy obronę. Ja wiem, że teraz obronę sobie obniżę u siebie, używając, używając niestety zajęczycy. Ale muszę zrobić tak najpierw i tak. No dobra. Tu się jeszcze nie odpali. Na szczęście Hulda. Tu zróbmy niebieski diament. Brawo. Teraz zróbmy tak. I super. I znowu zróbmy odbicie, znaczy dezaktywację. I przejedźmy morelką po nich i jest wygrana. Udało się. Kluczowo, kluczowym zadaniem to było załadować Grimbla w tym samym czasie, jak byłaby załadowana Hulda. I odpaliła ona pierwsza, ze względu na to, że o, ktoś mi jeden cel ściągnął. No nic, trudno. Mare Mamrot atakował, widzę. Okej. Eee, no dobra. Weźmy sobie, idźmy teraz na tego jegomościa. Dajcie chwilę. No dobra. Mamy kolejny atak. Jeziorianka do jej minionki mają ściągać manę u przeciwnika. Wolfgang jako nadpisywanie H P. Ja wiem, że po czterech turach, ale po ataku Horusa ja będę miał te życie ścinane. Także, no i Nadacha jako blokowanie e, Benu. No i miejmy nadzieję, że uda się szybko odpalić też Onatel, żeby spowolnić prawą stronę, a lewą potem będziemy bili na, na spokojnie, myślę. No dobra, lecimy z tematem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Kolejny trzeci atak długo się ładuje. I co my tu mamy? Nie mamy tu nic. Więc lipa. Bo nie mam nic na czyszczenie trutki od Jabberlocka. Ach, jeszcze nie tak se złożyłem ten zielony. Ale pech. Dobra. Zróbmy tak. Może tu coś podejdzie jeszcze żółtego. No dobra. No i tak. No to dwie kluczowe karty już mi zginęły. A ja w dalszym ciągu nie mam. No i tu mi zginie jeziorianka, a to bardzo niedobrze. No dobra, muszę to tak zrobić. No tak, jakby inaczej. No i Wolfgang też zginie. Ajajajajaj, ja go odpalę potem. No dobra, zróbmy jeszcze dodatkowe obrażenia. Ale tu ewidentnie... No, pech. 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 Bardzo słaba deska na starcie. Bardzo lipnie to wygląda niestety. Hmm. Błąd przy tym pierwszym przesunięciu popełniłem. No dobra, dajcie chwilę. Ok. Mamy następnego. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Rigard jako lekarz, dezaktywacja, czyszczenie. Znaczy czyszczenie jako cleaner. Jako dezaktywacja w sumie to tu nie ma chyba co czyścić, no ale to jest Seshat. Mam nadzieję, że uniki Inari będą częściej zaskakiwać niż jak u Cadilen w kostiumie, bo tam to jest ewidentnie za często, jak na te paręnaście procent mniej od Inari. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Lecimy.
Ale już mnie boli to, że tamten atak przegrałem. Dobra, złóżmy najpierw te żółte. Jakieś fioletowe mamy. Ach, się porozjeżdżało wszystko jak zwykle. Jeszcze nikogo mi nie zabije, więc spróbujmy tak zrobić. Tutaj tak. To bolało. Za chwilę się może odpalić Milena. Zróbmy tak. I kogo on uderzy znowu? No bo myślałem. Dobra, podleczmy się. Ubijmy go. Ten jeden klocek go na pewno dokończy. A Milena chce się odpalić z drugiego ładunku, więc musimy ją oślepić. Uuuu. To bolało teraz. Zróbmy tak i tak. Coś ta wojna mi tak się nie układa. Zróbmy tak. No proszę. Czyżby uniki weszły jakieś? <laughs> Ha, ha, ha. No jakby inaczej, no, no proszę, no. Uniki od karty, która daje większy procent na te uniki, nie działa. Żenujące. No dobra, robimy dobitki i tyle. Robimy od razu dobitkę tu. Może być taki skład i lecimy. Oj, kiepska ta wojna w moim wykonaniu.
Po walce. Jeszcze nie. No proszę. Nawet z talentów częściej wchodzą uniki niż od Inari. No to jest po prostu śmiechu warte. <laughs> No nie wierzę w to, no nie wierzę. Oh, dobra. No i zróbmy tą ostatnią dobitkę. I tyle ode mnie z wojny. Dobra, może być tak. Hmm. Bijmy najpierw tą matkę. No i super. Tyle ode mnie z wojny. Masakra. Gratuluję Kukieł. sześć na sześć, Krudi również. Gratuluję. Kubuś, Drago, Czekan, Sysiu, brawo wy. Bras, brawo. Piszis, Tomeczek, brawo chłopaki. Mamrot. No ja dopiero na dwudziestym szóstym miejscu, ledwo dwieście pięć punktów. Także no sto jeden punktów mniej od Kukła. Słabo, bardzo słabo. Także no, tak wygląda czub tabeli.
Mamy osiem do... Nie, siedem do trzech w pierwszej dziesiątce. Także jest super. Potem środek od nich. Taki no bardziej od nich. No i dół taki kurczę mieszany. Chociaż jeszcze są u nas osoby, które mają ataki. Ale to tak średnio wygląda. No nic, no zobaczymy, jak się ta wojna zakończy. Im zostało dwanaście. Nic się nie zmieniło. Nam zostało dwadzieścia dziewięć ataków. No i trzysta punktów. dwadzieścia ataków różnicy, tak? dwanaście, dwadzieścia dziewięć. Eee, no. trzysta punktów różnicy. Troszkę ponad. Im zostały tu, jak widać, ogryzki. Marecki, Kukieł. Ja zostałem. Johnny i Margaret. Także no. Raczej powinno być po naszej stronie wygrana, więc po dwóch porażkach w końcu w końcu, w końcu mamy zwycięstwo. Także zobaczymy, jak się to z-, jak się to zakończy. No i tyle, no. Nagram wam jeszcze e, nagrody, jak się wojna zakończyła i tyle. Do później. Ok. <clears throat> Jest już po wojnie. Udało się wygrać. Przeciwnik zszedł do końca z atakami. Zdobył sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden punktów. My niestety zostawiliśmy jeden atak i zostawił go nam. Gdzie jest ten jegomość? Gdzieś mi się schował. Mm, tu. Tu nam zostawił. Niestety kolega. Jeden atak, ale wy-, udało się wygrać. Jest na plus. Zdobyliśmy sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy punkty, także jest dobrze. Tak się prezentuje tabela. Brawo Kukieł. sześć na sześć. Jarba kolejny koks. Krudi kolejny Terminator. Ta trójka zrobiła sześć na sześć. Reszta Kubuś, Drago, Sysiu, Jackson, Bras, Lania proszę, też jako jedyna przedstawicielka płci pięknej zabrnęła wysoko. Pi, Shiz, Tomeczek, Mamrot. Także tak się prezentuje pierwsza dziesiątka, jest nasza, jest osiem do dwóch. Środek taki bardziej od nich.
No i potem tu się dół pojawia tak mieszanie, że tak powiem. Mieszanie, co nie jest zadowalające, ale nie jest najgorzej. Łysemu też ciężko było na tej wojnie, widzę, zagrać. Mi też niestety ciężko. Ledwo dwieście pięć punktów wykręciłem. Także nie było najlepiej. Trzeba poprawić swoje, zmienić po prostu nawyki. Popadłem w rutynę pewnie i dlatego muszę zmienić nawyki i nie grać, przestać grać trzema kartami na tanka. Muszę sobie poskładać nowe ekipy i no i po prostu no, zmienić. Mam też braki w oddziałach, także potem to tym skutkuje, że brakuje klocka. No trzeba zacząć grać innym systemem niestety. Gra wymaga zmian, więc trzeba poprawić dla, e, skuteczność dla całego sojuszu, żeby wygrywać. Także idziemy po nagrody. Proszę, kuleczka, mała kuleczka, bileciki. Także no jest rewelacja. Także dajcie znać, czy Wam się podobało w komentarzach. Łapkę w górę, kto jeszcze tam nie subi, subika nie, nie zostawi, to może zostawić, bardzo mnie to ucieszy. Także do następnej wojny, na razie, hejka, cześć Wam.